Energa daje energię, ty wciąż sięgasz po więcej. Napędza umysł i serce, silne ręce wyciągają się pewnie. Po wygraną ty chcesz jej, mamy energię. Energa daje ją, spiesz się, tyle do zdobycia jeszcze. Rusz się wreszcie, na boisko, na bieżnię, po wygraną ty chcesz jej.
W tym roku zanotowaliśmy rekordowe zainteresowanie naszym projektem.
Aktywizowaliśmy ponad trzy tysiące dzieciaków. sto czterdzieści osiem szkół wzięło w tym, e, przedsięwzięciu udział, więc, e, to pokazuje, jak, e, osoby, które ma-, są powiązane ze sportem, potrafią zaktywizować dzieci, a przede wszystkim odciągnąć je od komputerów.
Te dzieci, które tutaj są, one przeszły pewne treningi i pewną selekcję, że tak powiem, i tutaj mamy sześć szkół najlepszych w Polsce w tych dyscyplinach, także naprawdę dobrze sobie radzą.
Podział na, e, pięć dyscyplin i tak jak wiemy, oczywiście u mnie piłka ręczna, jak na zawsze ukochana dyscyplina sportu, jest, e, koszykówka, jest lekkoatletyka, jest piłka nożna, jest, e, wspinanie się, nawet nie wiem, jak ta dyscyplina do końca się nazywa, więc, e, wszystkie możliwe, e, dyscypliny, jakie dzieciaki mogą się bawić.
Kondycja dzieci jest naprawdę dobra, bo wiele osób tutaj bardzo sprawnie pokonuje ten tor. Co mnie zaskoczyło, sporo dziewczynek pokonuje lepiej niż chłopaki, więc bardzo fajnie, bo brakuje nam takich młodych kobiet ninja w, na przeszkodach, więc super.
Sport jest może i popularny, ale no wiadomo, że z komputerami nie wygramy, także bardzo się cieszę, że jest tyle dzieci i są tak bardzo zaangażowane, no bo teraz to, co się dzieje tam na sali, to jest po prostu energia.
Pokazując na, na sobie, ze swoją osobą, że sport e, może być ciekawy, może być interesujący, a jednocześnie i, i może być też, ja to nazywam narzędziem wychowawczym, czyli może też pokazać i nauczyć e, takich wartości jak e, cierpliwość, jak pokora, dyscyplina, konsekwencja i potem to można przełożyć w życiu.
Zajęliśmy drugie miejsce, jest to dla nas dużą niespodzianką. Chociaż, chociaż chłopcy ciężko trenowali cały rok, przygotowywali się do tej imprezy. No i są też tego efekty.
Było ciężko, ale się udało. Sam jestem zdziwiony, że akurat to byłem ja, wygrałem, znaczy najlepszego zawodnika. No ale no, sport.
W ogóle się tego nie spodziewałam.
Wygraliśmy, no to już no, nie wierzę jeszcze. <laughs> Bardzo się cieszę.
Nie spodziewaliśmy się wcale tego!
Nie dociera to do mnie, że, że udało nam się wygrać po prostu.
Czerpiemy satysfakcję z tego, że przychodzą i chętnie z nami trenują, nie, niezależnie od tego, jaka to jest dyscyplina.
Do czterech szkół trafią czeki, które szkoła może przeznaczyć na wyposażenie sali gimnastycznej w sprzęt sportowy, ale najważniejsza nagroda, jaka trafia do zwycięzcy dzisiejszego turnieju, to jest Puchar Drużyny Energii.
Po to powstał Challenge Energii, żeby te dzieciaki się ruszały, żeby były ciągle w ruchu, także myślę, że tutaj pokazują, że rzeczywiście się ruszały i, i robią to, co lubią, czyli uprawiają sport.
Technologia pomogła nam w kontakcie z nimi i to też pokazało, że możemy ćwiczyć będąc w domach, niekoniecznie wychodząc z domu, ale aby nasza forma cały czas się rozwijała, aby, aby bylibyśmy zdrowi po prostu.